Jury się zastanawia, kolejna uczestniczka konkursu. Airedale terrier z krainy Wikingów. Oczywiście papier służy do ocierania czoła, tak, do niczego innego w tym wypadku. Pani bierze udział w konkursie z Goldenem, Golden Retriever. Kolejna uczestniczka wpada do, na Guinnessa do nas tutaj codziennie. Prezentuje bydła weimarskiego, krótkowłosego. Tutaj tryplecik, para chińskich używaczy. Mama z mamą i z synkiem. Mama z pociechami. Kolejna uczestniczka. Sznaucer miniaturowy, czarno-srebrny. Ciekaw jestem, czy któraś z pań miała swoją e, jakąkolwiek karierę związaną z junior handlingiem. Ręka do góry, jeżeli któraś z pań brała udział w konkursach młodego prezentera kiedyś. Nie, drogie panie, wszystkie amatorki. Teksańska masakra piłą mechaniczną. Owczarek australijski, typ amerykański oczywiście. Teksański upał mamy, tak, to fakt. Dzisiaj mamy teksański upał, ale też mamy mgiełkę wodną. Przy wejściu na obiekt znajduje się mgiełka wodna, kurtyna wodna, można się fajnie ożenić.
Proszę się przywitać. Dzień dobry.
Perska księżniczka o imieniu Szczęśliwa, przybija piątki, tak.
Piątkę. Jedziemy.
Hart afgański, drodzy Państwo. Hart afgańsku, afgański o szczęśliwym imieniu Szczęśliwa. Drodzy panowie, teraz czas na was. Ja wyłączam mikrofon, wy tutaj podyktujecie mi komisyjnie, odbierzemy wyniki.